Siemaneczko widzowie, dzisiaj zapraszam was na sklepik, który będzie za około 9 minut 10. Zaraz go nagram, ale najpierw nagrywam wstęp, więc siema, tu Gamer. Oczywiście zachęcam do subika oraz łapeczki w górę pod odcinkiem, bo dobijam 1000, żeby wam robić customy i różne rzeczy o nagrody. Więc polecam zostawić subika. Jeśli ktoś nie wiedział, to sklep 26 wygląda o tak, tak na szybko pokażę, a za 8 minut będzie nowy. Więc co, wbijajcie na TikToka, który macie w bio, możecie też wbijać na live, no i co, widzimy się chyba przy sklepiku, to elo. Już postanowiłem włączyć nagrywanie, ponieważ zostało 5 sekund do sklepu, więc będziecie już widzieć, co dzisiaj będzie. No i widzowie, odświeżanie sklepiku to jest najładniejsza rzecz w Fortnite. No i jak widzicie, już z góry powróciła tutaj aura, to ja pokażę może od góry. No to pierwszy skinek za 800 to jest oczywiście aura z dwoma stylami. Dużo osób ją lubi, ale jest trochę też hejtowanym skinem. No i oczywiście zawediaka do aury, skinek. Dalej diamentowe oczko za 500, złota krótka za 200, złoty łańcuch za 200, wyluzowany Jonesy za 1200 z jednym stylem. Ten burgerek ma chyba jeszcze podgryziony styl. Tak. Łakociery za 500. Dalej mamy skorupkę za 800 i skwierczka za 800. Tutaj niżej, jak schodzimy, to mamy archetypa, takiego tutaj za 1500. Dalej mamy serwomotor, tutaj za 1200. Suwmiarka za 500 oraz cyklo za 2000. Venturion za 1500. Ventura za 1500. Płatobi za 800 i Triumfatorka za 500. Przechodzimy teraz do dziennych. Tutaj mamy Komando Techno za 1200, Sierżant z szarfą za 800, Najlepsi kumpel za 200, Sadzonka słonecznika za 200, którą kiedyś dostałem, Świeter Jupiterów za 500, Bioderka w ruch za 200. No i to tutaj na tyle. Tutaj mamy pakiet ciosów mroku, jak tutaj widzicie, wszystko sobie obczajcie. To nie będę ich już pokazywał. Pakiet sam 2800 i są takie rzeczy. Niżej mamy V, Jinx i Hawkę. I zniknął pakiet za 2,5 tysiąca ogólnie. Tu jeszcze był pakiet za 2,5 tysiąca podwójnych agentów. Podwójna agentka cisza, podwójny agent dzika karta i jeszcze podwójny agent chaosu. Więc oczywiście te skinki, ten pakiecik już zniknął. To jeszcze się tylko upewnimy, czy Jeszcze sobie zresetujemy przy was, żeby mieć pewność, czy nic już nie ma. Czekajcie, widzowie. Czy nie ma jeszcze nic nowego, powiedzmy jakiegoś pakieciku. Bo czasami nie od razu się pokazuje, tylko trzeba zrobić szybki resecik. Jak ja. No i nie ma nowego pakietu. No i co, to będzie na tyle z tego filmu. Polecam zostawić subika, łapeczkę, wbijać na live'y. No i co? No i elo!